Nie, przykro mi, ale mnie narażasz. Już nie jesteś mi potrzebny. Przeklinam Cię, Gwajdaku. Jak cię tu wpuścili? Mam wzięcie. Nie mów tak. Padłaś wokół temu strażnikowi? Od dawna do mnie wzdycha. Dobrze. Może go przekonam, żeby ci pomógł. Zanę za to. Wszystko jedno. Chodzi o twoją wolność i życie. Nie pozwolę, żebyś się dla mnie sprzedawała. Wolę zgnić za kratkami. Jestem przerażona. Nie chcę, żeby coś ci się stało. Spójrz mi w oczy. Nic mi nie będzie. Jose Luis mnie wyciągnie. Kocham cię. Nawet nie wiesz jak bardzo. Brakuje mi ciebie. Potrzebuję cię. A ty chyba o mnie zapomniałeś. Myślisz o mnie czasami Bez przerwy ja też cię kocham nad życie Koniec widzenia. Pójdę już Trzymaj się Dzięki. Co jest? Znaleźli Juventina z Kulką. Kto go zabił? Nie wiadomo. Nikt nawet nie słyszał strzelił. A ten drugi żyje. Jest przerażony. Zabili go, żeby zamknąć mu usta. Przygotuj samochód. Wezmę tego drugiego do Aguasul. Antonio pojedzie ze mną. Dopóki mnie nie ma, ty tu rządzisz. Nikt obcy nie może wejść do domu. Odpowiadasz za bezpieczeństwo Monserrat. Jasne. Będą musieli mnie zabić. Dzień dobry. Dzień dobry. Co się dzieje? Ma pan pojechać z szefem do Aguasul, odwieźć bandytę. Drugiego zabili. Juventina? Tak. Zastrzelili go. Kto? Nie wiem. Chcieli mu zamknąć usta. Chcę się pożegnać, wyjeżdżam. Dokąd? Do Agua Sul, z bandytą, którego złapaliśmy w nocy. Chciałabym najpierw porozmawiać z Huventinem. To niemożliwe. Zabili go. Kto? Nie wiem. O czym chciałaś z nim mówić? Twierdził, że zna tajemnicę mojej matki. Teraz jej nie poznam. Daj sobie z tym spokój, to było kolejne kłamstwo. Pewnie masz rację. Chcę porozmawiać z kapitanem Robledo. Wyjaśnię mu swoje podejrzenia wobec Loreta. Jedź do męża na Burmistrz na pewno ci pomoże. Nie, wolę, żeby śledztwo poprowadziła marynarka. Chodzi o skorumpowanego policjanta. To delikatna sprawa. Kiedy wrócisz? Spróbuję wieczorem. Nie chcę, żebyś była długo sama. Boisz się, że coś się stanie? Nie, nic ci nie będzie, ale nie wychodź z domu. Obiecujesz? Tak. Muszę iść. Na razie. Do zobaczenia. Nie powinniśmy wyjeżdżać z Tantowaj. To Loreto zabił Juventina. Musimy pilnować Haciendy. Martwi mnie bezpieczeństwo Twojej żony. Byłeś w marynarce, więc możesz mi pomóc z kapitanem Robledo. Nie powinieneś w to mierzać marynarki. Nie mam wyboru. Nie ufam policji w Sula ani tym bardziej burmistrzowi. Poza tym jest jeszcze jedna sprawa, którą chcę omówić z kapitanem. Jaka? Powinien wiedzieć, że José Luis Alvarez żyje. Wolałbym jednak zostać, chyba że masz dla mnie coś jeszcze. Loreto na pewno planuje kolejną nagrodę. Twoja żona może być w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Wiem, że mi nie ufasz. Uważasz, że przeze mnie Montserrat kontaktowała się z tym człowiekiem? Ale nie martw się. Przy mnie będzie bezpieczna. Samochód czeka. Więzień jest związany. Dobrze. Zostań. Macario. Antonia zostaje. Ani na chwilę nie możesz stracić z oczu Montserrat. Weź moją broń. Pilnuj wejścia. I chodź za moją żoną krok w krok. Jasne? Nie pozwól jej wyjść z pacjenty. Możesz strzelać do każdego, rozumiesz? Nawet do Antonia Olivaresa. Spokojnie. Wszystkiego dopilnuję. Chcę rozmawiać z Efrainem Loreto, mówi Antonio Olivares. Pewnie chcesz mnie powiadomić o śmierci naszego przyjaciela. Ty go zabiłeś. Nie lubię ryzykować. Jeśli życzysz Alejandrowi śmierci, sam go zabij. Próbowałem, to nie takie proste, ale tobie na pewno się uda. Almonte ci ufa. Nie do końca. Właśnie pojechał do Agua Azul, żeby porozmawiać z kapitanem Robledo o tym, że wciąż żyje. Alejandro w końcu się domyśli, że to ja jestem José Luis Alvarez. Podejrzewa mnie? Tak. Chcę, żeby Robledo przeprowadził śledztwo. Rozumiem. Tobie też nie pasuje, że pojechał do kapitana. Zostaw to mnie i skup się na swoim zadaniu. Pod warunkiem, że wypuścisz Refugia Solaresa. Życie Twojego przyjaciela to gwarancja, że nie popełnisz jakiegoś głupstwa. Jeśli dzisiaj nie wróci, zapomnij o naszej umowie. Bez względu na konsekwencje, słucham szefie, idź do więzienia. I wyprowadź go boczną ulicę. Muszę go zabrać, ale nikt nie powinien tego widzieć. Dokąd? Nie twoja sprawa wykonać. Pani Medina, witam. Mam pewien kłopot z kapitanem Robledo. Może pan mi pomoże? Obiecałeś, że odejdziesz. Postanowiłem jeszcze zostać. Podjąłeś decyzję. Nic ci już nie przeszkadza. Chodzi o to, co się stało w nocy? Powiedz mi. Alejandro prosił, żebym pilnował hacjendy do jego powrotu. Nie odpowiedziałeś na pytanie. Czemu nie wyjedziesz? Co cię obchodzi, Hacienda? Prosiłam, żebyś stąd zniknął. Chcesz mi jeszcze bardziej skomplikować życie? Przez ciebie nie mam spokoju. Jeśli Alejandro pozna prawdę, będzie bardzo źle. Don Antonio, znaleźli pana pomocnika nad rzeką. Nie żyje? Żyje, ale jest mocno pobity. Zanieśli go do domu. Przeszukajcie haciendę. Obcy mogli tu wejść z bronią. Już się tym zajęliśmy. Proszę stąd nie wychodzić.

Myślałem, że te dranie mnie nie zabiją. Możesz chodzić? Bo co? Wynosimy się stąd natychmiast. Nie możemy. Loreto ma tu swoich ludzi. Powiedział, że jeśli spróbujemy uciec, zabije nas. Co za pech. Ale jeśli chcesz, uciekniemy. W tym stanie nie dasz rady. Mam ci przypomnieć, żebyś jutro umówił się z Alejandrem w odosobnionym miejscu. Loreto chce się upewnić, że go zabijesz. Jeśli tego nie zrobisz, powiem mu, kim jesteś. Wtedy Alejandro cię zabije. Myślisz, że Almonte będzie się wahał, kiedy pozna prawdę? Uzna, że byłeś kochankiem Montserrat pod jego nosem. Żaden mężczyzna tego nie wybaczy. Jeśli go zabijesz, wyjdziesz z tego całego? I będziesz śmiał dla siebie ukochaną. Jedna śmierć za Jak to? Albo zginie Alejandro, albo ty i ja. Mnie też zabiją. Czuję się okropnie. Nie masz z tym nic wspólnego. Ale tak to wygląda. Choć wcale mi się to nie podoba, musisz go zabić. Już późno, proszę pani. Proszę się położyć. Alejandro powiedział, że wróci przed nocą. Może przyjechać na granę? Nie powinna pani czekać. Po raz pierwszy rozstaliśmy się na cały dzień. Tęskni pani? Tak. Rano pożegnał się ze mną bardzo czule. Pewnie, no bo bardzo panią kocham. Si bueno, pues chodźmy spać. Mm, Dobrej nocy. Miłych snu. Jeszcze tutaj czekam na pana. Ale widzę, że pani też. O, jedzie. Bogu dzięki. Co nowego? Bobili pomocnika zarządcy. Porzucili go na drzewnię. Zawiadam Antonia, że chce go natychmiast widzieć. Idzie tu. Jeszcze nie śpisz? Gdzie moja żona? Właśnie się położyła. Czekała na pana. Idźcie spać. Dobranoc. Chodźmy. Jak poszło? Rozmawiałeś z kapitanem Robledo. Nie było go. Pojechał do burmistrza. Czekałem, ale już nie wrócił. Napisz się? Nie, dzięki. Podobno pobili twojego pomocnika. Przyłapał jakiś ludzi obserwujących pacjentę i wpadł w szał. To ludzie Loretal? Na pewno. Muszę ci coś powiedzieć. Znowu dzwonił Loreto. Chcę się jutro widzieć w paso de la Vibora. Powiedział po co? Tak. Żeby ci oddać Alvarez'a. Więc naprawdę go ma. Co zamierzasz? Pojedziesz tam? Tak. Sam? Nie. To może być pułapka. Jeśli pozwolisz, pojadę tam wcześniej i się ukryję. Dobra. O której mam tam być? W samo południe. Świetnie. Pojedziesz tam wcześniej. Dziękuję, że się o mnie martwisz. Nie ma za co. Daj spokój. Coś jeszcze? Nie, idź spać. Usłyszałam Cię. Mogłaś spać. Dlaczego? Chciałam Cię pocałować. Kolacja czeka na stole. Dziękuję. Pójdę z Tobą. Jak poszło? Co jest? Powiedziałem mu o jutrzejszym spotkaniu. Pójdzie sam? Tak. Spokojnie. W końcu ukradł ci kobietę. Nieprawda. Nawet nie wiedział o moim istnieniu. Ale ożenił się z Monserrat. Kupił ją jak medal. Chcesz mnie przekonać, że dobrze robię? Musisz go zabić. To nie twoja wina. Zmuszają cię, albo ty, albo on. Jeśli go nie zabijemy, zginiemy ty i ja. I Źle się czujesz? Nie. Martwię się. Ostatnio jesteś zamyślona i smutna. Co ci jest? Nic. Jestem taka jak zwykle. To dlaczego nie patrzysz mi w oczy? Patrzę. Nic mi nie jest. Na pewno niczego nie ukrywasz? Już do mnie nie przychodzisz. Nie narzucasz się. Bardzo się zmieniłaś. Powiedziałeś, że cię nie pociągam. Dziwnie się zachowujesz. A może szukasz pocieszenia gdzie indziej? Zmieniłam się.